Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Wybił 1 października i zbliża się poniedziałek, 6 października tym samym, czyli konferencja dla maturzystek. Drodzy pedagodzy, nauczyciele, drogie maturzystki Łodzi i regionu. Zapisy zostały zamknięte. Lista jest wręcz przepełniona chętnych na konferencję. Bardzo nas to cieszy, ale niestety niektórym szkołom musieliśmy już odmówić, ponieważ sala obrad w Urzędzie Miasta liczy 310 miejsc. Grubo ponad 300 maturzystek zostało zgłoszonych przez swoich nauczycieli. Bardzo nas to cieszy, ale niestety nie jesteśmy w stanie w tym roku już przyjąć wszystkich. Zapraszam tych, którzy są zapisani, a przyszły rok dla Was otwarty jest również. Serdecznie zapraszam, do zobaczenia w poniedziałek o godzinie 9:30 w celu rejestracji. Konferencję zaczynamy punktualnie o godzinie 10. Urząd Miasta, duża sala obrad, Piotrkowska 104. Do zobaczenia.